W ustawie szczegółowo określono, jakie informacje i dokumenty powinny znaleźć się we wniosku, żeby spełniał on wymogi formalne. Dlatego wniosek najlepiej złożyć, korzystając ze wzoru, który jest dostępny na stronie Rzecznika Praw Pacjenta. To ważne, bo w razie złożenia wniosku niekompletnego rzecznik zwróci się do wnioskodawcy o jego uzupełnienie w ciągu 30 dni, a jeśli tak się nie stanie, wniosek będzie musiał zostać pozostawiony bez rozpoznania. Link do wniosku jest widoczny pod filmem. Co powinien zawierać wniosek? Dane osoby, u której zostało przeprowadzone szczepienie, imię i nazwisko, datę urodzenia i numer PESEL, adres do korespondencji, wskazanie rodzaju i daty wykonania szczepienia oraz daty obserwacji lub okresu pobytu w szpitalu, a także opis stanu faktycznego sprawy i informacje o stanie zdrowia wnioskodawcy. We wniosku trzeba też wskazać numer rachunku bankowego, na który ma zostać wypłacone świadczenie. Jeśli wniosek dotyczy dziecka, należy też podać imię i nazwisko rodzica. Wskazane jest wpisanie numeru telefonu czy adresu e-mail. Proszę nie zapomnieć o podpisaniu wniosku własnoręcznym podpisem, a jeśli wniosek jest składany elektronicznie, kwalifikowanym podpisem elektronicznym, podpisem zaufanym lub podpisem osobistym. Do wniosku należy też dołączyć dokumenty. Kopię zaświadczenia lub innego dokumentu potwierdzającego wykonanie szczepienia, kopię posiadanej dokumentacji medycznej, w tym karty informacyjnej z leczenia szpitalnego, kopię dokumentów potwierdzających poniesione koszty leczenia, jeśli żąda się ich zwrotu, potwierdzenie wniesienia opłaty oraz oświadczenie, że w sprawie objętej wnioskiem nie toczyło się postępowanie przed sądem o odszkodowanie dotyczące szczepienia. Jeśli wniosek składa pełnomocnik pacjenta, należy również dołączyć oryginał lub urzędowo poświadczony odpis pełnomocnictwa.